Dzień dobry Państwu, nazywam się Roman Kom, jestem radcą prawnym. Witam Państwa w kolejnej audycji z cyklu Prawo na co dzień. Gościem audycji, a zarazem współautorka audycji jest adwokat Katarzyna Wróbel-Koczołap.
Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj opowiemy Państwu, no będziemy sobie rozmawiali, ale opowiemy tym samym Państwu o takiej instytucji prawnej, której lepiej, żeby nikt tak naprawdę, żadna rodzina nie musiała mieć z nią nic, ale to nic wspólnego, co najwyżej ze słyszenia, a i to lepiej nie. Czyli ubezwłasnowolnienie. Ubezwłasnowolnienie może być częściowe, ale całkowite. Ale zaczniemy bardziej od początku. Każdy człowiek, jak z chwilą, gdy się rodzi, nabywa zdolność prawną. Co to znaczy? To znaczy, że ma prawo być właścicielem, posiadać coś.
Na przykład.
Na przykład, tak? Ale Rzymianie, starożytni Rzymianie, prawo rzymskie wypracowało taką zasadę, iż jeżeli dziecko poczęte urodzi się żywe, całe i zdrowe, to w tym momencie się może okazać, że jest właścicielem czegoś, czego stało się właścicielem przed urodzeniem, ale już, ale już po poczęciu.
Na przykład tutaj kwestie spadkowe niektóre wchodzą do
To chodzi tak naprawdę o to, jeżeli jeden z rodziców, to w prawie rzymskim to ojciec, zmarł przed urodzeniem dziecka, no siłą rzeczy jako ojciec, to po jego poczęciu, prawda? I w tym momencie dziecko stało się spadkobiercą ojca z chwilą żywego urodzenia.
urodzenia
I to, to jest istotne, prawda? Czyli nie w czasie pobytu w łonie matki, tylko w czasie, i nie wtedy, gdy się urodziło martwe, tylko wtedy, gdy się dziecko urodziło żywe. I to jest zdolność do bycia posiadaczem, właścicielem jakiegoś majątku, ale nie zdolność do dysponowania tym majątkiem, bo to nie jest zdolność prawna, tylko umiejętność, zdolność do dysponowania majątkiem to jest zdolność do czynności prawnych. I tutaj dziecko, no już dziecko w naszej rzeczywistości to bardzo często świadomy swych praw, a niekoniecznie obowiązków, nastolatek, a jeszcze bardziej nastolatka, która skończyła trzynaście lat i uważa, że jest do, bardzo dorosłą kobietą i żąda ubrania i kosmetyków jak mama,
nastolatek.
nabywa ograniczoną zdolność do czynności prawnej. Natomiast pełną zdolność do czynności prawnych może nabyć kobieta, jeżeli za zgodą sądu po skończeniu szesnastego roku życia staje się żonką, wychodzi za mąż, no albo każdy, i kobieta, i mężczyzna, mężczyzna z pewnym ograniczeniem, czyli możliwości małżeństwa, po skończeniu osiemnastego roku życia.
Mężatką.
A dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że sytuacja prawna osoby częściowo ubezwłasnowolnionej jest tak naprawdę tożsama z sytuacją prawną nastolatka, który ukończył lat trzynaście, czyli zaczął czternasty rok życia, a nie skończył osiemnastego roku życia.
Osoby. osiemnastego.
Czyli taki ktoś, taki nastolatek, czy osoba ubezwłasnowolniona częściowo, może zarabiać pieniądze, nawet na umowę o pracę. Zarobione pieniądze albo te, które dadzą opiekunowie, w tym i rodzice, tak, może wydawać, no, w zasadzie swobodnie, ale to byłoby na tyle. Przypomnę Państwu naszą audycję pod tytułem Zarząd zwykły i niezwykły. Tak więc osoba, która nie ma, skończ-, ma skończone trzynaście lat, a nie ma skończonych osiemnastu, może wykonywać wszystkie, i osoba częściowo ubezwłasnowolniona może wykonywać wszystkie te czynności, które są w zarządzie zwykłym swojego mieniem, prawda? Natomiast osoba dopiero, która skończyła osiemnaście lat i nie jest ubezwłasnowolniona całkowicie, ani nawet częściowo, może dopiero w pełni dysponować swoim majątkiem, czyli wykonywać czynności przekraczające zarząd zwykły. Że nawiążę do tamtej audycji sprzed kilku miesięcy.
A czym w ogóle to ubezwłasnowolnienie jest?
Jest. Jak się to dokonuje?
No to dokładnie tak. No, tak najprościej e, wyjaśniając Państwu, czym to ubezwłasnowolnienie w ogóle jest, no to to jest taki przejaw e, troski, opieki e, o osoby, które e, z uwagi na swój e, stan zdrowia, e, psychiczny stan, e, stan zdrowia, pe- pewnego rodzaju e, niepełnosprawność, albo też przez zaburzenia e, związane na przykład e, z chorobą alkoholową czy z zażywaniem narkotyków, e, nie są w stanie pokierować e, swoim postępowaniem albo potrzebują pomocy do e, prowadzenia swoich spraw. No i tutaj w zależności od tego, jaki jest stan e, tej osoby, możemy mówić o ubezwłasnowolnieniu częściowym, czyli e, jeżeli dana osoba ma takie, a nie inne problemy, czy jest w takim, a nie innym stanie zdrowia, który nie pozwala jej na takie pełne funkcjonowanie, wymaga pomocy przy prowadzeniu jej spraw, to wówczas mówimy o tym, że no w pewnych sytuacjach tutaj byłoby zasadne ubezwłasnowolnienie częściowe takiej osoby, a jeżeli z uwagi na swój stan zdrowia, czy też z uwagi na zdrowia psychicznego, czy też z uwagi na e, pijaństwo czy narkomanię osoba, gdy nie jest w stanie pokierować swoim postępowaniem, no to wówczas może być zasadna tutaj instytucja ubezwłasnowolnienia całkowitego.
Zdrowia psychicznego.
A jak, to, jak takie postępowanie wygląda? No, otóż wygląda w ten sposób, że e, takie postępowanie prowadzi nam sąd okręgowy w składzie trzech sędziów zawodowych. Składa się do takiego sądu odpowiedni wniosek. Tutaj też nie każdy taki wniosek może złożyć. Może złożyć wniosek o ubezwłasnowolnienie danej osoby jej małżonek, jej przedstawiciel ustawowy, jej rodzice, rodzeństwo albo krewni w linii prostej, albo może złożyć prokurator, tylko prokurator ma też ograniczone uprawnienia, bo prokurator może złożyć taki wniosek, jeżeli poweźmie wiadomość, tak, od osób, osób czy osoby, która przekaże, także jest taka i taka sytuacja u tej i u tej osoby.
Wiadomość, informacje. No, czym są, sąsiedzi, znajomi, dalsi krewni.
Tak, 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 że ta, ta dana osoba, na przykład, nie wiem, dalsza rodzina zawiadomi prokuratora o tym, że tu w tej rodzinie jest taka i taka sytuacja, no, panie prokuratorze, ja nie jestem w kręgu uprawnionych, ja takiego wniosku złożyć nie mogę, ale pan prokurator czy pani prokurator może. No i tutaj warto byłoby się taką sprawą zainteresować. Czy też prokurator na przykład prowadząc inne postępowanie, w toku tego postępowania, na przykład przesłuchując daną osobę, czy dana osoba jest uczestnikiem, czy uczestniczką takiego postępowania, gdy prokurator stwierdzi, że coś jest nie w porządku, zbada sprawę, okaże się, że tutaj zachodzą przesłanki do tego ubezwłasnowolnienia, czy to częściowego, czy całkowitego, to prokurator może dokonać wszczęcia takiego postępowania, złożyć taki wniosek do sądu, do sądu okręgowego.
Przy okazji.
Tutaj jest jeszcze taka no, ciekawostka. Jeżeli taki wniosek zostałby przez kogoś z kręgu uprawnionych z osób, ustawowo uprawnionych osób do złożenia takiego wniosku, zostałby złożony lekkomyślnie albo hmm, w celu osiągnięcia jakichś korzyści, tak, że, czy, związanych z tym, że dana osoba stałaby się ubezwłasnowolniona w taki czy inny sposób, i sąd okręgowy doszedłby do takiego przekonania, że tutaj postępowanie zostało wszczęte bez powodu i e, zupełnie, zupełnie niepotrzebnie, to osoba, która dokonała wszczęcia tego postępowania, może być ukarana grzywną.
Chciałem zwrócić uwagę jeszcze na to, że jak pani mecenas powiedziała, sąd okręgowy, czyli wyższej instancji, sędziami bardziej doświadczonymi zawodowo, no i życiowo, z uwagi na, na to, że nie są to osoby dwudziestoparoletnie, To rozpat- i, i jest to skład ławniczy i trzech sędziów zawodowych, że państwo i prawo podchodzi do takich spraw niezwykle poważnie.
Ławnicy. I też nie jest to skład ławniczy, tylko skład trzech sędziów zawodowych.
A to co oznacza? To oznacza, że taki wniosek powinien zawierać listę świadków, którzy mają opisać całą sytuację, ale potrzebna jest także historia leczenia takiego osoby, która ma być ubezwłasnowolniona, czyli historia leczenia psychiatrycznego, bo zakładam, że tylko takie leczenie będzie podstawą do rozważania, czy kogoś ubezwłasnowolnić całkowicie i częściowo, ale to też nie wszystko, ponieważ sąd na dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent, żeby nabrać przekonania do końca, że rzeczywiście są przesłanki do dokonania orzeczenia o częściowym lub całkowitym, lub co gorsza całkowitym pozbawieniu, możliwym ubezwłasnowolnieniu, czyli pozbawieniu tych zdolności do czynności prawnych kogoś, na pewno będzie chciał, zażąda opinii biegłego psychiatry,
Nie tylko psychiatry, bo tutaj też czasami mamy do czynienia z, też z biegłymi innych specjalności, bo nie tylko kiedy mamy do czynienia z chorobą o podłożu psychicznym, tylko też i też osoba, która jest niepełnosprawna na skutek innych, in, tak, dokładnie tak.
często psycholog psychiczną, ale uzależnienia, wydarzeń.
Tutaj też można, można wtedy takie postępowanie wytoczyć.
No, na przykład czas wypadku, w rezultacie jakiegoś zdarzenia w pracy, wypadku drogowego i uszkodzenia głowy i, i konsekwencji z tego wynikających.
Na przykład. Tak, tak, tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
W każdym razie takie orzeczenie sądowe nigdy nie jest, zapada szybko i nie jest nigdy pochopne.
Tak, tutaj jest naprawdę pełne postępowanie dowodowe, przynajmniej powinno być pełne postępowanie dowodowe, no bo tak, dokładnie tak.
Powinno być. Prawo to zakłada.
Tutaj też sąd dokona wysłuchania, o ile oczywiście okoliczności sprawy na to pozwalają, tej osoby, która ma być ubezwłasnowolniona częściowo czy całkowicie. Jeżeli chodzi o to, kiedy można złożyć taki wniosek, to na przykład jeżeli osoba ma być ubezwłasnowolniona całkowicie, to możemy złożyć taki wniosek już przy, na rok przed jej dojściem do pełnoletności. No bo tak jak tutaj pan mecenas na początku programu wspominał, tą pełną zdolność do czynności prawnych co do zasady, z pewnymi wyjątkami, nabywa się po ukończeniu osiemnastego roku życia, więc na rok wcześniej można tutaj takie postępowanie już wszcząć. Tutaj jeszcze na, na czas trwania takiego postępowania sąd ma możliwość ustanowienia doradcy tymczasowego dla takiej osoby, e, która ma być ubezwłasnowolniona, e, więc też dobrze jest, e, aby we wniosku wskazać, e, kto ma być tym doradcą tymczasowym.
We wniosku
Czasami jest to małżonek, czasami są to rodzice albo inna osoba bliska. Tutaj e, nie ma katalogu zamkniętego, Co, co do tego, kto może, a kto nie może. Ważne jest, aby ta osoba miała odpowiednie ku temu kompetencje, tak? Czyli sama była w pełni, w pełni sił fizycznych i psychicznych do podołania takiej, a nie innej roli. I jeżeli chodzi o, o takie orzeczenie, ono nie, nie jest powiedziane, że to jest orzeczenie na stałe, tak? Bo na przykład mogą się zdarzyć takie okoliczności, tutaj, zwłaszcza jeżeli chodzi o to ubezwłasnowolnienie z uwagi na chorobę alkoholową czy, czy narkomanię, tak?
Częściowe. Uzależnienie.
Jeżeli dana osoba po jakimś czasie wyjdzie z tego uzależnienia, czy ten jej stan się poprawi, mogą się pojawić przesłanki do tego, aby to ubezwłasnowolnienie uchylić. Więc tutaj to nie, to nie jest powiedziane, że każde ubezwłasnowolnienie to już jest tak, dokładnie tak.
Na wieki wieków amen. Do końca życia danego pacjenta.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Tutaj jeszcze jeżeli chodzi o te, o co, co takiego w tym orzeczeniu końcowym sąd zrobi, no to sąd dla osoby ubezwłasnowolnionej częściowo, jeżeli taki będzie wynik postępowania, ustanawia się kuratora, a jeżeli chodzi o osobę ubezwłasnowolnioną całkowicie, ustanawia się opiekuna. Tutaj kompetencje tych osób, kuratora i opiekuna, bywa, że są, że są zbliżone w zależności od tego, jaki jest stan tej osoby ubezwłasnowolnionej. No wiadomo, że opiekun będzie miał szersze niż kurator, ale czasami kurator może mieć, jeżeli, jeżeli sąd tak stwierdzi, na przykład w przypadku, jeżeli mówimy o zarządzie majątkiem, jeżeli kurator dostanie takie polecenie od sądu, no to w tym przypadku uprawnienia kuratora mogą być zbliżone do uprawnienia opiekuna. To teraz może kilka przykładów, żeby Państwo łatwiej było zrozumieć, tak?
Łatwiej było.
Na przykład powiedzmy, że mamy małżeństwo pana Jerzego i panią Halinę. Pan Jerzy jest przedsiębiorcą, dobrze sobie radzi.
Dobrze sobie radzi, zarabia godziwie.
Tak, małżeństwo ma dwójkę dzieci, dwójkę albo trójkę, to już to, to akurat też jest mniej, mniej istotne.
Istotne.
I mamy taką sytuację, że pan Jerzy coraz częściej zaczyna odwiedzać kasyno.
No takie miłe miejsce.
E, tak, takie, takie, takie miłe miejsce. Szkoda tylko, że zostawia tam coraz więcej pieniędzy. E, no i żona zaniepokojona e, tym, co się dzieje, e, zaczyna mieć już czarne, snuć czarne wizje, że tutaj będziemy mieć uzależnienie od hazardu, e, że będzie przepuszczony majątek. Tak, widzi oczami wyobraźni siebie i dzieci na bruku, e, zajęte przez komornika e, wszystkie nieruchomości, ruchomości i tak dalej, i tak dalej. No i zaczyna rozważać w takim razie wniosek, złożenie wniosku o ubezwłasnowolnienie męża. Czy tutaj pani Halina będzie miała rację? No tak niekoniecznie, no bo po pierwsze, po pierwsze tak, no wprawdzie pan Jerzy jest człowiekiem dorosłym, czyli, czyli ta powiedzmy jedna przesłanka byłaby już spełniona.
No, raczej nie. Spełniona.
Po drugie, no powiedzmy, że odwiedza to kasyno częściej niż przeciętny człowiek, ale póki co nie mamy tutaj do czynienia z, uzależnieniem.
Uzależnienia. A poza tym, a poza tym wspaniale zarządza swoim przedsiębiorstwem.
Na szczęście jeszcze. Tak, tak, na innych, w innych sferach radzi sobie doskonale, więc wątpię, żeby w tej sytuacji, wątpię, żeby w tej sytuacji sąd znalazł tutaj przesłanki do ubezwłasnowolnienia częściowe, częściowego, a całkowitego to już w ogóle.
Ojcem też jest dobry.
Tutaj, no, jeżeli coś można byłoby pani Halinie doradzić, co zrobić, żeby się zabezpieczyć przed takim, a nie innym postępowaniem męża, to raczej osobiście, osobiście doradzałabym albo podpisanie małżeńskiej umowy majątkowej z rozdzielnością majątkową, a jeżeli mąż nie będzie chciał, no to złożyć stosowny pozew do sądu o ustanowienie tej rozdzielności przez sąd z takich to, a nie innych okoliczności.
Intercyza.
Z przyczyn i okoliczności, przepraszam. Więc tutaj taka obawa o to, takie niekoniecznie ekonomiczne zarządzanie majątkiem wspólnym może być przesłanką do rozdzielności majątkowej, ale niekoniecznie do ubezwłasnowolnienia. Nie w takiej sytuacji.
Mhm. No, inny przykład pokazujący, że jest taka czasami potrzeba wręcz, tak? No to uzależnienie, ale wynikające na przykład ze zdarzenia no niezależnego od pana Kowalskiego, tak? Czyli wypadek drogowy, połamanie, uszkodzenie kręgosłupa, wózek, bóle i morfina. No, jako środek leczniczy na początku, tak? No i błąd lekarzy, ponieważ powinni ten środek znieczulający zmieniać, tak? I nie stosować środków morfinopochodnych przez zbyt długi okres czasu. Jeżeli mamy błąd medyczny, ktoś po kilku miesiącach się uzależni od morfiny jako pacjent, tak? No ale summa summarum stanie się narkomanem. I jako narkoman zaczyna mieć hmm, problemy z kierowaniem sobą samym. No to jest przesłanka do ubezwłasnowolnienia? No chyba tak.
Tylko pytanie, czy
Jeżeli, jeżeli ten ktoś nie podejmie na czas, odmówi podjęcia na czas skutecznego odwyku, leczenia odwykowego, no to wola boska. Trzeba w tym momencie rzeczywiście
złożyć, złożyć taki wniosek i
złożyć taki wniosek o ubezwłasnowolnienie przynajmniej częściowe.
sąd przy pomocy biegłych będzie przeprowadzał postępowanie sądowe, które, które wykaże, czy jest taka konieczność, czy takiej konieczności nie ma, bo też musimy powiedzieć, że to, że ktoś jest ubezwłasnowolniony częściowo czy całkowicie, to nie znaczy, że tak, że tak całkowicie jest wyłączony z życia społecznego, bo na przykład osoba ubezwłasnowolniona częściowo może zawierać takie, jak to my prawnicy się posługujemy, e, drobne umowy życia codziennego, tak?
Tak, może pójść do sklepu, kupić coś w sklepie spożywczym, nawet odzież, prawda, może kupić gazetę, może podjąć umowę o pracę albo umowę zlecenia i wydawać Zarobki.
Tak, tak, może pójść do fryzjera, tak, dokładnie, dokładnie tak. Tutaj Może, ba, mo, może nawet zawrzeć małżeństwo po uzyskaniu e, zgody sądu, tak samo, e, dok- dokładnie tak, więc tutaj jeżeli, jeżeli chodzi o rozporządzanie swoim majątkiem, e, no to tutaj jest e, <laughs> troszeczkę inaczej.
Ale już zgody sądu. To znowu przypomnę zarząd zwykły i czynności przekraczające zwykły zarząd jednej z naszych audycji.
Tak, tak,
To dotyczy dziecka pomiędzy trzynastym a osiemnastym rokiem życia, osoby ubezwłasnowolnionej częściowo, ale i kuratora i opiekuna.
tak.
Tak, zwłaszcza opiekuna, gdyż opiekun wszystkie czynności, które przekraczają zwykły zarząd, czy jak sobie nazwaliśmy trochę żartem, zarząd niezwykły, może dokonywać, ale wyłącznie po uzyskaniu zgody sądu opiekuńczego.
Tak, bo tutaj jeżeli chodzi o tą osobę ubezwłasnowolnioną całkowicie, no to taka osoba już, tak wracając do tego małżeństwa na przykład, to tego małżeństwa zawrzeć nie może, testamentu sporządzić nie może, uznać dziecka nie może, ba jeżeli osoba, która staje się ubezwłasnowolniona całkowicie na skutek orzeczenia sądu jest rodzicem, to wtedy jest pozbawiona władzy rodzicielskiej, tak?
Tak, już zawrzeć nie może. Nie może.
Oczywiście jeżeli tym rodzicem jest, no bo władza rodzicielska powstaje tylko i wyłącznie z chwilą urodzenia się dziecka, więc, więc to, że ktoś zostaje ubezwłasnowolniony, no to nie znaczy, że od razu...
To wtedy dziecko przestał być ojcem czy matką.
Tak, tak, tak. Tyle, że no traci tą władzę rodzicielską z dość istotnych...
Czyli możliwość sterowania życiem własnego dziecka.
No, sterowania to może <laughs> za, za dużo, za dużo powiedziane.
Ze słowa. Wpływania na. To zdecydowanie.
Decydowania o pewnych istotnych kwestiach.
No dobrze. Kończymy kolejną naszą audycję. Przypomnę Państwu, że prosimy tych, którzy mają ochotę zadać nam pytania albo mają pomysł na inny temat audycji, o pisanie do nas na adres mailowy. Ewentualnie, ale preferujemy maile, ewentualnie na telefon. Żegnamy Państwa. Dziękujemy. Do widzenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia za tydzień.